No, wybrałem się znowu na zrzuty. Niedawno wszedłem do lasu, jest czwarta sztuka w sezonie. O kurde! Będzie do pary, do ostatniego. Chyba tak. Nie wierzę. Tak, do pary. Ten z tym długim opierakiem. Ale fart. Nie wiem, jakieś pięćdziesiąt metrów niżej znalazłem e, ostatnio. Aj, mamy parkę pierwszą w sezonie. Na pewno to jest para. Też ten opierak, ósmaczek. To jest piąte wyjście i czwarta sztuka. Także naprawdę fajnie to się na razie zaczyna, bo... Ale nie spodziewałem się, naprawdę. Nawet patrzyłem tam na prawo i lewo, no ale wiecie, zrzuta na kilogram sparować, a on pięćdziesiąt metrów wyżej. Ładnie zachowany, tamten był trochę zielony już na górze. Ten się bardzo ładnie zachował. Jest pierwsza para w sezonie. <laughs> Szkoda, że rok temu się nie udało znaleźć pary, bo to by było chyba już piąty, piąty albo szósty rok z rzędu znajdywania par. Ale w tamtym roku się nie udało znaleźć pary. Ale za to w tym roku już jest para.